No hej czołgowi ludzie, tu Sherlock. Witam w specjalnym odcinku Loży Szyderców, tym razem z okazji przekroczenia czterystu subów na moim kanale. Wszystkim nieustannie gromadzącym się pięknie dziękuję i aby to uczcić, przygotowałem starannie wyselekcjonowany odcinek, byśmy mogli popizgać sobie z deczka z tego, jak drużyna przeciwna na własną prośbę jest robiona na kotleta, dosłownie w kilka minut. Jako narzędzie ostatecznego zniszczenia posłuży mi tym razem niemiecki D P M-owy popelator K P Z zero siedem R H, który z sześćdziesięcioma kilometrami na liczniku będzie z powodzeniem realizował funkcję młynka do mielenia mięsa, a moi sojusznicy posłużą naszej drużynie jako tłuczek i tak będziemy miętolić to, co wróg będzie chciał przeciwko nam przeciwdziałać. Pojawienie się przeciwnego Boraska może sygnalizować zbliżający się sezon narciarski. Niestety lądowanie bez telemarka na chciwy ryj w błocie sugeruje, że W N-ki w tym meczu nie będzie można utrzymać. Z tej pozycji na środku posiadam teraz dwa równie kuszące fronty zainteresowań, bo interesuje mnie zarówno wyłapanie ataku przeciwników w mieście, kiedy kapną się, że moja drużyna nie ma tam wiele czołgów, oraz ślinię się na myśl, co stanie się z przeciwnikami na poziomach H J K, gdy cały w zasadzie mój team na południu mapy zerwie się z łańcucha i zorientuje się, że przeciwników jest tutaj znacznie mniej niż nas. Wygrywa jednak druga opcja i dostawiam się, by oddać celną mukę w szczepionkę. Jak widzimy, sojusznicy z hukiem inicjują atak. Popatrzmy teraz na mapkę, jak pięknie reagują zielone kropki. Urwana głowa T siedemdziesiąt osiem zainicjowała dostawienie się części naszych sił na wystawione pozycje, a ja wykorzystam ten moment i ulżę sobie w przestrzałach z bunkra na północ, skoro wiem, że atak wroga jest praktycznie nieunikniony. Drużyna przeciwna po prostu musi wykonać ten sam ruch co my i wymienić się mapą, bo jeśli mając na północy przewagę nie zrobią teraz na już niczego, to mają pobite gary. Jeśli nie uleją się natychmiast na nasze kilka tonków w kamieniczkach, zostaną po prostu zamknięci. Wiedząc to, jestem w stanie to wykorzystać. Skoro wiem, jaki ruch jest dla nich dobry i pożądany, jestem w stanie temu przeciwdziałać. Popatrzcie na wynik i pragnę was poinformować, że to już jest koniec tego meczu. Południe sklepane na płaskiego schabowego, a ja osłabiłem północ, która w takim stanie nie będzie mogła z nami wygrać. Teraz mogę iść nawet na wymianę, bo nic, co oponent zrobi, nie ma już tak naprawdę znaczenia. Strata w lufach jest za duża, buzie drużyny przeciwnej są zbyt smutne, bo najzwyczajniej w świecie ich ruchy zostały ukarane. No a nasze nie. K V dwójeczka wyglądała z okienka zrujnowanego domu. Policzki zapadłe, oczy podkrążone, zasięg widzenia niewielki. Nie naje się bidna, nie naszczela, nie posmakuje damaszku. Po prawdzie sam niewiele już nastrzelam, bo zobaczmy na mapkę. Pierścień drużyny zielonych się zaciska, przeciwnicy nie wiedzieć czemu się rozdzielają, każdy w innym domku, każdy w innej uliczce, samotni sami skamieniali. Można ich teraz naprzepychać, można ich poprzesuwać, można im nakładać, a wróg zamiast zgrupować się, stanął do siebie plecy w plecy i ramię w ramię i obstawić każdy kąt, to pojechali każdy inny kąt, gdzie nikt nie może pomagać absolutnie nikomu innemu. I taki stan rzeczy ma dwojaki skutek, ten dobry i ten znacznie, znacznie gorszy. Dobry oczywiście jest taki, że mecz nie zabrał nam z życia dużo czasu, bo spotkanie będzie trwało równo cztery minuty i czterdzieści cztery sekundy. A zły to taki, że mecz będzie trwał cztery minuty i czterdzieści cztery sekundy i za krzty w nim taktyki i jakiegokolwiek większego sensu. Jedna strona nadstawia szlachetne czteroliterowe lica, a druga wynosi ich na serdecznych kopniakach, pełnych oczywiście współczucia. No bo zastanówmy się, jak to możliwe, żeby grać tak szybkim medem jak K P Z i kombatu albo jakiegoś większego damaszku nie dogonić, mimo że od samego początku byłem w kombacie. To się już nawet najbardziej uczonym gastronomom nie śniło, żeby mecz był tak szybki, że nie zdąży się szybkim czołgiem w kombat, w którym było się dosłownie cały czas. A żeby umilić ten odcinek specjalny i to, że niewiele specjalnego można było w nim powiedzieć, zagadka. Taki nawet jakby mały konkurs. Na jaki kolor zesra się przeciwny Borask w pierwszych chwilach meczu, skacząc przez Berlin jak Małysz? A. Namiętowo. B. Zraziki po wiedeńsku a la Stroganow. C. Tak, jak najbardziej. Czy D. Bułka z bananem. S M S-y o treści pomagam A, B, C lub D należy wysyłać listem gończym, naklejając znaczek pocztowy z choinką za dwa pięćdziesiąt plus V A T. Natomiast jeśli odcinek Wam się podobał, proszę o zostawienie mi swojego palca przeciwstawnego pod filmem, a jeśli chcecie zobaczyć mnie więcej, kliknijcie mnie w dzwonek. Ja już spadam i z szacunkiem kłaniam się tak nisko, że mogę dotknąć własnych stóp. Widzimy się w loży za kolejne dziesięć subków, a tymczasem powodzenia na randomkach. Grajcie ładnie i pa.